Hejka, witam Was na kanale Czarno na Białych. To jest kolejny odcinek serii Emisja. Dzisiaj powiem Wam, jak śpiewać wysoko. No więc, jak ogarnąć te wysokie dźwięki? Tak naprawdę to musisz zrobić to, to i to. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie. A tak serio, to Cię po prostu... Czy tak, musisz to zrobić, to, to, to co przed chwilą pokazałem, ale teraz spróbuję Ci wytłumaczyć, co ja w ogóle pokazałem. No i powiem to tysiąc pierwszy raz, że najważniejszy jest oddech. Znaczy szczególnie w tym przypadku oddech. Jak nie będziecie mieli dobrego podparcia, dobrego fundamentu i tego dźwięku nie oprzecie na dobrym oddechu, no to zapomnijcie w ogóle o wysokich dźwiękach, nie? Wszyscy wiemy lub nie wiemy, jak nie wiecie, to wiedzcie, że nośnikiem waszych samogłosek, waszego dźwięku jest przede wszystkim powietrze. Jeżeli będziecie tym powietrzem fajnie dmuchać i będzie dźwięk fajnie osadzo- osadzony na przeponie i będziecie mieć to powietrze, no to na tym powietrzu będą osadzały się dźwięki, więc przepływ waszego powietrza jest tutaj bardzo, bardzo potrzebny, żeby ogarnąć te wysokie dźwięki. To jak będziecie, ile będziecie dawali powietrza na te wysokie dźwięki, e, taki będziecie mieć dźwięk. Jeżeli dacie za dużo powietrza u góry, no to dźwięk będzie zaciśnięty, przepchany i nici z górnego dźwięku. Musicie wiedzieć, że nasz głos wędruje przez nasze całe ciało. Jeżeli idziemy rejestrami od piersiowego do głowowego, to ten dźwięk alikwotowo będzie nam wędrował, będzie nam brzmieć w różnych naszych rejestrach, w różnych miejscach w naszym ciele. I to jest dobrze. Tak ma być. Na pewno nieraz tak macie, że no ja śpiewam wysoko, śpiewam jakieś wysokie dźwięki, ale tamten głos zupełnie inaczej brzmi. No brzmi inaczej, bo to jest zupełnie inny rejestr. On jest w innym zupełnie miejscu. Kwestia jest tylko oczywiście zmiksować te rejestry, je połączyć, ale nie bój się tego, że ten dźwięk będzie, będzie inny, bo on jest po prostu w innym miejscu. To się po prostu będzie u Ciebie zmieniać. Ważna kwestia jest taka, żeby utrzymać luz, swobodny przepływ powietrza i swobod- żeby w ogóle odpuścić przede wszystkim siłę, czyli moja ulubiona wieża Eiffla. Kierunek waszego przepływu powietrza powinien być w ogóle przepływu powietrza i takiego też trochę myślenia o tym dźwięku, że musimy iść w takim kierunku. Jak na dole ten dźwięk, powiedzmy, że on jest gdzieś taki, to pomyślcie sobie, że ten dźwięk u góry musi być taki. I wcale nie mówię teraz o głośności tego dźwięku, tylko chodzi mi o to, żebyście sobie właśnie w ten sposób pomyśleli. To trochę też wpłynie na waszą wyobraźnię i zobaczycie, że ten dźwięk u góry dacie dużo mniej siły. To jest jakby clue do tego, żeby dać mniej powietrza u góry i dać Mniej siły. To było wyjaśnienie tego, co pokazałem na początku, czyli oddech, przepływ powietrza, skracamy sobie, zmniejszamy sobie jakby troszeczkę tutaj siłę, idziemy sobie siłą w takim kierunku. No. I idziemy sobie w ten sposób. I ten dźwięk nam wędruje od piersiowego do rejestru głowowego. Potem pokazałem takie coś. Przestrzeń. Słuchajcie, to jest bardzo ważne. Jeżeli będziemy się zaciskać, jeżeli będziemy, mm, nie będziemy mieć u góry przestrzeni, to ten dźwięk też nam nie wejdzie, nie wejdzie tam, gdzie powinien wejść. Nie wyjdzie. Myślcie sobie o tym, że im idziecie wyżej, tym ta przestrzeń musi być dużo większa. Ta przestrzeń, czyli tak naprawdę wasze też podniebienie musi się na maksa podnieść. Im śpiewacie wyżej, tym to podniebienie musi być podniesione jeszcze mega, mega, mega wysoko, żebyście mieli tam u góry przestrzeń. To jest też taka właśnie praca nad przestrzenią, nad zwiększenia, nad, nad powiększeniem waszego miejsca tam u was w gardziole, na tym podniebieniu, żeby po prostu zrobić miejsce. Zresztą no, ja tak samo jak gdzieś widzicie, jak śpiewam jakieś wysokie dźwięki, no to rozdziawiam jabłko, tak? Po prostu tak samo wszystkie gwiazdy, po prostu takie to są. Te wszystkie wysokie dźwięki to są, to jest mega otwarcie buzi. Wasza przestrzeń y, też będzie ok, jeżeli postaracie się utrzymać krtań w jednym miejscu, czyli jeżeli nie będziemy podnosić głowy i nie będziemy myśleli sobie, że teraz idziemy do góry, w tym momencie zmniejsza wam się przestrzeń, ponieważ ciągle myślicie, że idziemy do góry i to jest mega błąd, że myślicie, że za chwilę będzie wysoki dźwięk i ja idę do góry. <laughs> Musicie myśleć, że idziecie na dół, po prostu na maksa, na maksa. Jeżeli idziemy w górę, ciągle myślcie, że idziecie w dół. Tak naprawdę, jeżeli nawet chcecie trzasnąć jakiś górny dźwięk od razu, a, to od razu musicie myśleć, że to jest na dół. Na przykład końcówka songu z musicalu Next to Normal, I'm Alive. I'm alive! To jest naprawdę, to wam w ogóle mega pomoże. Im wyższy dźwięk, tym niżej jeszcze myślcie. No dobra, ale Arek, zaśpiewałeś taki wysoki dźwięk i on był duży. A ja bym też chciał, żeby on po prostu od razu był taki tu, tu, tu. Najpierw spróbuj uzyskać luz, przestrzeń, swobodny przepływ powietrza u góry, oparty na rezonatorach też, na tym, żeby to było brzmiące, żeby to było rozluźnione, a dopiero potem zajmiemy się tym, jak ten dźwięk powiększać. Bo najpierw musisz zbudować fundament, żeby potem budować tę wieżę w dół. Tak pokażę, żebyście myśleli, że to jest cały czas w dół. Jeżeli chodzi o jakieś takie najszybsze, najprostsze ćwiczenia, to róbcie sobie na przykład jadąc od dołu, hu, na takim hu, żeby było powietrze i żeby był luz. I mega zdziwienie na twarzy. Żadne hu, tylko totalnie jest luz. Hu.
I cały czas w dół. Taka syrena trochę. Też sobie rzućcie z drugiej strony. Też zauważcie, ile trzeba dać powietrza, żeby nie było tego waszego przeskoku. Na, na, właśnie tego przeskoku. Na, i tak dalej. Niech waszym nośnikiem będzie cały czas powietrze, ok? Podparcie, otwarcie, myślenie w dół. No i macie to. Dzięki Wam za dzisiaj. Mam nadzieję, że Wasze dźwięki już teraz są tam. A, subskrybujcie mój kanał, klikajcie w to fantastyczne czarno-białe kółeczko i dzięki Wam za dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Niech moc będzie z Wami.